Siemaneczko, dziś wam pokażę. Re- dzisiaj <clears throat> nie będzie sztuczek, lecz recenzja kart. Dobra, sobie zrecenzujemy te karty. Bicycle Standard, czerwony. Taki mają tył. Tutaj na pudełku są te. To są, to jest taki przód z złotą obramką. Pisze Air Creation Finish, czyli będą się długo trzymały. Made in U S A, czyli robione w U S A. Ech. Hmm. Co mi się coś jeszcze dobra. Teraz kurczę. Czekajcie. Już mamy narzędzia zbrodni i okej. Okay. Może ten może odłożę. Sobie z radości zaraz podetnę gardło. Dobra. Okej. Tu mamy takie dwie zakładki. Takie. Karty się ślizgają. Tak ja uwielbiam. Dobra. Tu mam taką fajną zakładkę. Tutaj też. Can't remember the rules. Taka. No. Dobra. Ogólnie dwie fajne zakładki, nie można z nich coś wykorzystać. Ok, a teraz bicycle card. Karty są super. To dopiero otwierane, więc wszystkie poukładane jak trzeba. Rozkładają się super. Na sto procent. Przepraszam. Tak zrobię. Wszystko było widać. Jak się składają super. Super się nie robi wachlarzy. Może nawet dwa. W sumie sami zobaczymy. Czy ja sam zobaczę? No, dobrze by się robiło. Okej, dobrze. Karty są bardzo dobre. <clears throat> Karty są bardzo dobre. Radzę takie karty kupować. Yy, jakby najpierw może lepiej zacząć kupować takie tanie, a te karty zacząć kupować, jak już się chce zacząć być takim iluzjonistą. Tył mają taki. O, bardzo fajny. Bicycle, no to kota, koło pedały.
Mm, dobra. Mm, taki Joker. Fajny. Bardzo fajny Joker. I super aspik. Uwielbiam takie asy. Dobra. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i naprawdę polecam karty. Pudełeczko też jest super zarąbiste. Nie niszczy się to pudełko, bo jest tak specjalnie z tyłu zrobione. Ma takie fajne tam otwarcie. O. Tak. Okej. To było na tyle. Cześć.